Witam Was, kochani, serdecznie. No w tym tygodniu to mam wysyp, słuchajcie, <clears throat> filmów dla Was. Ze względu na to, że zawsze w około siedem dni przed końcem roku robię indywidualne horoskopy z kart runicznych dla osób chętnych. Postanowiłam, że zrobię to samo dla, dla Was, kochani. Będą to oczywiście nie personalne horoskopy, ale ogólne. Czyli drugi to jest wodnik, bo zaczęłam od koziorożca. Wodnik, którym również jestem ja. Przyznaję się bez bicia, <laughs> moi drodzy. No niby w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym drugim im trudniejsze zadanie, tym większa nagroda czeka na nas. Tak? Takie przesłanie jest ogólne pierwszej karty. Co nas czeka, kochani? Nas, wodników. Nieustanne poszerzanie horyzontów. Pozwoli znaleźć nam odpowiedzi na pytania, które nas nurtują. W przyszłym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, możemy spodziewać się kilku ważnych zmian w naszym życiu. Po pierwsze, zmieni się nasze podejście do miłości. Po drugie, uda nam się, słuchajcie, kochani, zrealizować wiele dotychczasowych zamierzeń. Co za tym idzie, będziemy niejako zmuszeni do postawienia przed sobą kolejnych zadań, ponieważ wodnik z natury nie lubi nudy, rutyny. Po trzecie, wodnik, czyli my, wodniki, ustalimy nasze priorytety. Do tej pory mieliśmy tak jakby mieszane uczucia i zbyt często może zastanawialiśmy się, w przyszłym roku przestaniemy działać po omacku. Nareszcie zrozumiemy, czego tak naprawdę chcemy, czyli zmienią się nasze priorytety. Przyszły rok to także dla nas, słuchajcie, drodzy wodnicy, pojawi się jakieś zadanie trudne, a raczej może być to zadanie, które może być również, albo się pojawi to zadanie, albo może być to zadanie, które odkładaliśmy przez lata czy miesiące. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podejmiemy wyzwanie.
Tym wyzwaniem dla nas będzie osiągnięcie większej harmonii, wewnętrznej większej harmonii, takiej jakby równowagi. Co za tym idzie właśnie, zmienią się nasze priorytety. Wodniki, czy my jesteśmy z natury takimi ekscentrykami, znacznie odstającymi od tego, co jest w otoczeniu uznawane za normę. Jesteśmy też y, tacy stali w tym ekscentryzmie jakby. Próbujemy również z drugiej strony dopasować się do wymagań spo- społeczeństwa. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi przyniesie nam okiełznanie naszej natury, żeby osiągnąć wyższe cele. Nie da się też ukryć, kochani, że zrozumiemy wiele rzeczy. Pewne kwestie, które nas dotyczą, spojrzymy tak jakby z innego punktu widzenia. Uświadomimy sobie, że czasami warto mieć skrupuły, jeśli chodzi o zaspokojenie własnych pragnień. Że nie każde marzenie jest warte spełnienia. Czyli znowu, zobaczcie, główne przesłanie, zmienią się nasze priorytety. <clears throat> Przepraszam. Zmienią się nasze priorytety, drodzy wodnicy. Zaczniemy bardziej doceniać ludzi, którzy nas otaczają i będziemy bardziej kierować się intuicją, w związku z czym też będziemy szybko rozpoznawać ludzkie emocje. Zaczniemy się, albo dla niektórych wodników zacznie się rozwój duchowy, dla niektórych, którzy już ten rozwój duchowy jakby idą tą drogą, można to tak powiedzieć, tak jakby nas wystrzeliło jeszcze dalej w tym rozwoju duchowym. Drodzy kochani, ja tu odczytuję karty i szukam słów, <laughs> prawda? Na co wodnik powinien uważać? Przede wszystkim, słuchajcie, tak samo jak u koziorożca wyznaczyłam znaki zodiaku, ale to nie jest tak jakby w tych znakach zodiaku stuprocentowo pewne. Natomiast nie, takie przychylne znaki zodiaku to baran i waga oraz yy, również te znaki zodiaku, które do tej pory tak jakby nam yy, zawadzały. O, powiedzmy sobie. To jakby się zmieni, ponieważ jak zmienimy swoje priorytety, no to również zmieni się otoczenie. Zauważcie, że jeżeli zaczynamy zmieniać swoje priorytety, to część osób jakby naturalnie odpada, tak, z naszego otoczenia, tak? Zamienia się to w ten sposób, że jedni odchodzą, drudzy przychodzą, tak? Bo zmieniamy swoje priorytety co jakiś czas. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi właśnie będzie pod takim głównym znakiem, pod takim głównym hasłem dla wodnika yy, zmiana priorytetów, tak?
Słuchajcie, nieprzychylne znaki zodiaku mogą się pojawić. Natomiast tutaj karty mi akurat w stosunku do wodnika nie wyznaczyły, które to znaki zodiaku będą, więc nie będziemy tutaj, prawda, wymyślać. Moi drodzy, jakimi kolorami możemy się wspomagać? Taka, takie wspomaganie się kolorem jest też ważne dla nas. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi dla wodnika taki wspomag- takim kolorem, który będzie go wspomagał energetycznie, jest kolor szary. Kryształ to fluoryt. Uwaga, wychodzą mi tu w kartach szczęśliwe liczby cztery, sześć, pechowe jeden, siedem. Czyli słuchajcie, no trzeba będzie uważać, może nie popadajmy w taką panikę, paranoję, ale no uważać na, na, na to, który dzień mamy i co chcemy zrobić. No jeżeli coś chcemy pierwszego zrobić, a co jest bardzo ważne, no możemy go odłożyć na, dru- na, na, na następny dzień, tak? Wiecie, o co chodzi. Styczeń to też taki będzie troszeczkę burzliwy w przemianach u wodników, w tym myśleniu, tak? Całe to myślenie, natłok myśli, analizy, jakby w cudzysłowie rachunku sumienia, nowych postanowień. Będzie styczeń naprawdę y, przemianą. Słuchajcie, wodnik, era wodnika, wodnik, no to kochani, to uran, tak? Coś musi spłonąć, żeby y, na, na zgliszczach tego czegoś powstało coś nowego, tak? To rewolucja. Tylko my, wodniki, musimy uważać, żeby ta rewolucja, która zjada własne dzieci, nas nie zjadła, tak? Więc spokojnie. Kto nie panuje nad sobą, popełnia złe czyny pod wpływem namiętności, wiedząc, że są złe. Ten natomiast, kto panuje nad sobą, wiedząc, że żądze są złe, nie ulega ich podszeptom dzięki swemu rozumowi. Pozwoliłam sobie tutaj znaleźć dla nas, wodników, cytat Arystotelesa z Etyki Nikomachejskiej. To taki przerywniczek. No cóż, wodnik w dwa tysiące dwudziestym drugim roku musi nauczyć się lepiej nad sobą panować. No ten u, uran trzeba okiełznać w sobie, ten ogień, tą rewolucję. Zanim zrobimy rewolucję w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w, w którejś z dziedzin naszego życia, to może troszeczkę się zastanówmy, zapanujmy nad y, tymi emocjami i spójrzmy na to może chłodno. Tak? Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie pokonać własne problemy i osiągnąć to, o czym marzymy w skrytości ducha naszego, tak? Słuchajcie, dzięki samokontroli można dokonywać naprawdę wspaniałych czynów, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ciężko będzie zapanować nad sobą, drodzy wodnicy. Mówię też o sobie, kochani. Ale to się nam będzie opłacać.
Jeśli opanujemy, tak jeśli zapanujemy, powiedzmy sobie, nad sobą, otworzy się nowa ścieżka. Nowa ścieżka. Nie tylko na poziomie duchowym, ale i również zawodowym, moi drodzy. Także tutaj to, co mówią karty, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Oj, wodnik, będzie ciężko okiełznać samego siebie. No jacy będziemy w miłości, kochani? Ponieważ jest to horoskop ogólny, ale wodnik w swoim życiu potrafi narobić bałaganu w życiu miłosnym. Zaniedbać ukochaną osobę, skupiając się na swoich pasjach. Ale co jeszcze bardziej zadziwiające, nie zdawać sobie z tego sprawy, że wyrządza krzywdę tej bliskiej osobie, tak? Która, którą kocha i ta osoba jego kocha. Słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przejrzymy na oczy. Właśnie dzięki zmianie priorytetów. Słuchajcie, nasze związki zaczną jakby, powiedzmy sobie, lepiej funkcjonować. Od nowa odnajdziemy siebie nawzajem. Od nowa się w sobie zakochamy. Dla singli. No, wodniczki i wodniki single zatrzymają się na chwilę i zastanowią się, czy chcą tylko przelotnych romansów, czy po prostu chcą związać się najlepiej z bratnią duszą. Czyli zmieni się nasze postrzeganie diametralnie miłości nas wodników, tak? Single zaczną jakby wizualizować nie tylko wygląd osoby, ale przede wszystkim single, mówię tak o singlach. Wizualizować swoją bratnią duszę, która w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pojawi się w ich otoczeniu. Słuchajcie, my wodniki musimy też zadbać troszeczkę. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Przesłanie: nie dyskryminuj ludzi innej rasy, płci, wyglądu, poglądów, tak? I przestań skupiać się na własnych pasjach, tylko i wyłącznie na własnych pasjach, ponieważ tracisz coś po drodze. Tracisz ukochaną osobę, tracisz jakby swoich przyjaciół, otoczenie, tak? Więc tutaj, yy, kochani, musimy zmienić swoje priorytety, zastanowić się nad sobą, tak? Ja, ja, ja na to mówię taki rachuneczek sumienia na koniec roku. <clears throat> Jeszcze do singli tutaj widzę przesłanie.
Nabierzecie śmiałości w szukaniu tej bratniej duszy. Właśnie dlatego, że zmienicie swoje priorytety, czyli uwaga, jakby przestanie wam pasować skakanie z kwiatka na kwiatek. Także tutaj takie króciutkie przesłanie dla singli. E, no, pieniądze, finanse, kochani, nasze finanse. Słuchajcie, karty mówią, że ilość wykonywanej pracy przełoży się u nas na dochody. Że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie będziemy narzekać na brak gotówki. Wręcz przeciwnie. Zmienimy również, to jest co do niektórych wodników, bo ja mówię teraz ogólny horoskop, tak? Niektóre wodniki zmienią również branżę, w której pracują. Co do niektórych los się uśmiechnie i pójdą, słuchajcie, do szkoły. Nie mówię, kochani, o y, nauczaniu podstawowym, prawda? <laughs> Bo tu to nie byłoby żadne odkrycie z, ze strony kart, prawda? Co, to, co ona tutaj odczytała. Przecież jestem wodnik, chodzę do siódmej klasy, no wiadomo, nie? Że pójdę do ósmej. Nie, nie, kochani, chodzi o dokształcanie się. Niektóre wodniki, które już znosiły się dawno z zamiarem dokształcania się bądź zmiany jakby swojego, swojego zawodu wyuczonego, odważą się wreszcie pójść do szkoły, do szkoły, czyli albo na studium, albo na jakiś kurs. Odważą się również zmienić branżę, co wpłynie korzystnie dla ich finansów. Słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zaczniemy liczyć pieniądze, ale inaczej, słuchajcie. Będziemy się zastanawiać, jak to możliwe, że mamy aż tyle pieniędzy. W sensie, kochani, to nie będą miliony. Karty nie pokazują tutaj wygranej w totka, prawda, czy spadku po bogatym wujku, czy tam ciotuni. Chodzi o to, że zmiana, tłumaczę już karty, zmiana priorytetów, słuchajcie, drogie wodniki, e, będzie też korzystna, że inaczej spojrzycie na swoje finanse, tak? Zauważycie, że na wszystko, co chcecie, co jest wam w życiu potrzebne, do tej drogi, którą macie iść, że na to wszystko jakby znajdują się finanse, co już jest dużo, bardzo dużo w tych czasach, tak? Ale również będziecie mieli nowe pomysły na zainwestowanie swoich pieniędzy. Nowe pomysły na zainwestowanie swoich pieniędzy.
Ale tu jest taka uwaga od kart, że najpierw, wodniku, zastanów się i dowiedz się, czy, inwesty-, czy yy, branża, w którą chcesz zainwestować, czy coś, co chcesz, na przykład, nie wiem, rozpocząć swoją działalność jednoosobową, czy wejść w spółkę, yy, zastanów się i zbadaj rynek dobrze, tak? Tutaj jest pomysł, ale tu jeszcze musi wejść ten rozum, tak? Ta ekonomia, tak? I uwaga, to jest ostrzeżenie dla wodników. Yy, opierać należy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sprawy finansowe na uczciwości. Jeżeli zagramy nieuczciwie, niestety karma jakby wróci. Znaczy los się odwróci. Nazwijmy sobie to jak chcemy. Nie bądźmy tak zbyt pewni siebie. Nawet najlepszy pomysł trzeba w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku przeanalizować, tak? Rozumiecie? Bo będzie, pojawią się takie pomysły. Jeżeli się nie pojawią pomysły, to pojawią się okazje dla wodników do dorobienia sobie parę groszy, tak? Więc wtedy zastanówcie się, czy oferta jest uczciwa, tak? Uważajcie na nieuczciwe oferty, czyli grajmy uczciwie. No ogólnie praca i kariera, słuchajcie, mm, dywinuję z kart runicznych. Wodnik kocha swoje pasje. Poświęca sporo czasu, nawet przy myciu naczyń myśli o nich. Nie inaczej, słuchajcie, będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nadal wodnik będzie mocno angażował się właśnie w swoje pasje. Jednak tutaj może się okazać, że za bardzo będzie odpływał, prawda, od rzeczywistości, czyli zaniedbywał rodzinę, zaniedbywał najbliższych swoich. Tu zwrócić uwagę, trzeba priorytety ustawić sobie, tak? Słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wodnik będzie jakby takim, będzie wykonywał, można powiedzieć, taką tytaniczną pracę. No oczywiście pod warunkiem, że jest zatrudniony, zatrudniony, słuchajcie, w branży, która naprawdę go fascynuje. Jeżeli wodnik jest zatrudniony w branży, która go fascynuje, bądź posiada własną działalność, która go fascynuje, będzie właśnie taką tytaniczną pracę wykonywał. Słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty drugi rok to sprostanie wszelkim zadaniom. Wodnik sprosta wsze-, wszelkie zadania, które mu będzie stawiało życie, czy on sam sobie też będzie stawiał, sprosta im. Jednak, jednak, następne ostrzeżenie, uwaga.
W tym całym jakby pędzie, w tej pasji, czy w zawodzie, czy nawet zawód, który nie jest pasją, ale lubimy go wyko- wykonywać, przestaniemy być czujni. W pewnym momencie pojawią się negatywne osoby wobec nas, które będą próbowały wykorzystać naszą pracowitość i nasze pomysły. Uważać. Słuchajcie, miejcie szeroko otwarte oczy, jeżeli chodzi o zawodową, zawodowy aspekt. Jeżeli chodzi o rodzinę, no, będzie, będą wzloty i upadki, jak co roku, prawda? Raz na wozie, raz pod wozem. I znowu karty mówią, nie zatracaj się w pracy, bo rozsypie ci się rodzina. Czyli zobaczcie, z tego co pamiętam, u koziorożca było podobnie. Zobaczcie, to te znaki blisko siebie, prawda? Wpływ na siebie jakiś tam mają, bo mają. Więc zobaczcie. Dobrą radę dla wodnika karty mają, żeby praca i pasja y, czasami poczekała i żeby zająć się rodziną. Żeby nie żałować, że przegapiliśmy coś. Ponieważ w przyszłym roku bardzo dużo się w naszych rodzinach będzie działo. I to obojętnie, czy wodnik jest osobą związaną z kimś, czy jest singlem, yy, który ma tam brata, siostrę, rodziców, przyjaciół. Czasami przyjaciół traktujemy jak rodzinę, więc zwrócić również uwagę na przyjaciół, tak? Czy oni czasami nie będą potrzebować naszego wsparcia, a my po prostu w tym pędzie zaniedbamy ich. Dlatego, że zaowocuje to pod koniec roku. Jeżeli zaniedbamy przyjaciół czy rodzinę, pod koniec roku zaczną nam się te relacje sypać. Karty ostrzegają. Znajdź równowagę, zmień priorytety, przemyśl to, tak? Jeżeli chodzi o zdrowie, no tak jak u koziorożca, słuchajcie, nadmiar pracy, przemęczenie, stres, osłabimy swój, swój, swoją odporność. No i sporo możemy mieć też takich troszeczkę infekcji, co oczywiście w okresie teraz zimowym nie jest niczym niezwykłym, kochani, ale znaczne osłabienie organizmu nastąpi, za czym idzie nerwowość, za czym idzie po prostu stres, no i odbije się to wówczas na naszych najbliższych, więc tutaj karty ostrzegają. Wybawieniem dla nas jest tak jakby zdrowy styl życia.
Co prawda jest to trudne, prawda? Tu już tak od siebie dodam. Karty ostrzegają. Unikać stresu. Żeby tego stresu nie było za dużo. Wykorzystywać techniki relaksacyjne na takie krótkie, a częste odpoczynki. Ja to nazywam, kochani, żeby nam się styki nie przegrzały, tak? Czyli wodnik powinien też, słuchajcie, te wodniki, które do tej pory tego nie robiły, powinny znaleźć coś w stylu techniki relaksacyjne, joga, wyciszenie, to co lubicie, ale co wycisza, tak? Wzmocnicie tym samym, wiecie, że jak psychika jest wzmocniona, to i ciało działa inaczej, tak? Czyli musimy zadbać również o odpoczynek. No te wodniki, te koziorożce to są takie czasami pracoholiki, ze skrajności w skrajność też tak popadają. Jeżeli chodzi, tutaj mi jeszcze karty pokazują a, dla wodników, które szukają pracy. Mhm. Słuchajcie, te wodniki, które szukają pracy, uważać, ponieważ możecie natrafić na pracodawcę, który niezbyt będzie uczciwy. Przeanalizować i tutaj jeszcze informacje zdobyć, jeżeli, jeżeli da się zdobyć o danym pracodawcy, którego na przykład chcecie składać C V-ki, czy jak to się teraz tam robi. Uważać i po prostu uważać na oszustów, tak? Czyli podsumowywując, kochani, bo tu trochę taki galimatias zrobiłam, tak mi się wydaje. Po pierwsze, dobry rok dla finansów, tak? Po drugie, inaczej zaczniemy postrzegać miłość. Po trzecie, albo zaczniemy swój rozwój duchowy, albo wystrzelimy w tym rozwoju. Ci, którzy już jakby idą tą drogą rozwoju również duchowego. Wystrzelimy, tak? Ważne zadania, które się pojawią, sprostamy temu, ale nie należy zapominać o tym, że wodnik, czyli ja i wy, oddajecie się całą, całym sobą, czy tam pracy zawodowej, czy swojej pasji, bo nie zawsze to jest jedno, dwa w jednym, tak? Trzeba, nie, nie możemy zapominać o rodzinie i o przyjaciołach, ponieważ pod koniec roku możemy się naprawdę, przy, może być przykre zdziwienie. Karty mówią, może być przykre zdziwienie. Unikać oszustów wszelkiej maści, czyli samemu nie oszukiwać, kochani, jeżeli chodzi o interesy, no życie prywatne również, ale czasami w życiu prywatnym bywa tak, że musimy małe kłamstewko zastosować, żeby kogoś jeszcze bardziej nie skrzywdzić. Ale karty wskazują tutaj na aspekt zawodowy. Uważać na oszustów, samemu nie oszukiwać.
Bo stracimy pieniądze. Pojawią się inwestycje. Od kogoś pomysł, tak? Przeanalizować, czy ta osoba jest uczciwa, czy ten pomysł, zrobić sobie badanie rynku. Ogólnie karty mówią, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie bardzo dobrym rokiem dla wodników. Jeżeli tylko nie zapomną o tym, żeby zmienić swoje priorytety. Styczeń, kochani, będzie takim jakby najcięższym miesiącem dla nas, z tego względu, że będziemy rozważać i myśleć, tak? Zmieniać swoje priorytety. Czyli będzie burza, to mówię, burza mózgów albo mózgu pojedynczego, tak? Kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż to jest horoskop ogólny, a nie personalny, ale myślę, że udało mi się jakoś, do tej pory nie robiłam takich ogólnych, robiłam zawsze personalne na zlecenie, ale wydaje mi się, że udało mi się jakoś tam zrobić dobrą dywinację dla Was, dobry odczyt z kart. No cóż, moi drodzy, w tym tygodniu ukażą się wszystkie znaki zodiaku na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Następnym będzie oczywiście znakiem, moi drodzy, będą ryby. Wodnik jeszcze, słuchajcie, wodnik to tak wypada między dziewiętnastym, dwudziestym stycznia a osiemnastym, dziewiętnastym lutym. Zależy mm, od rocznika, tak? Mamy tutaj rok taki przestępny też, prawda? Dobrze, kochani. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.